Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj bardzo szybko, bo to drugi odcinek serii. W pierwszym pokazywałam, jak zrobić prosty domowy kefir, a dzisiaj zajmiemy się tym, jak z tego kefiru zrobić równie prosty i przepyszny domowy twaróg. No dobra, to teraz twaróg. Na bazie tego kefiru można też zrobić prosty domowy twaróg, który smakuje wspaniale i sprawdzi się na kanapki, do past czy do serników. Tylko tu muszę mieć już trochę więcej kefiru, żeby jego zrobienie miało sens, więc zazwyczaj twaróg robię wtedy, gdy wyhoduje się już więcej grzybków, czyli leję więcej mleka i daję więcej grzybków, lub odkładam kefir z kilku dni, bo przez kilka dni spokojnie w lodówce można go przetrzymywać. Możecie też sprawdzić sobie ten sposób na mniejszej ilości kefiru, robiąc małą ilość twarogu, by ocenić, czy i jak Wam smakuje. Nam smakuje i to bardzo, a robi się go bardzo prosto, na co najmniej trzy sposoby. W najprostszej wersji po prostu wlewam kefir do garnka i podgrzewam. I tę najprostszą wersję dzisiaj Wam pokażę. Na jedną gomułkę sera, ja wiem, wielkości takiego sporego grapefruita może, potrzebuję mniej więcej dwa litry kefiru. Wlewam go do zwilżonego wodą garnka i pomału podgrzewam. Ja podgrzewam w kąpieli wodnej i to jest w sumie najbezpieczniejsza wersja, stąd początkującym właśnie ten sposób polecam, czyli garnek z kefirem stawiam do większego garnka z gorącą wodą i w ten sposób go gotuję, podgrzewam. Czasami robię bardziej ryzykownie, czyli podgrzewam sam garnek na najmniejszym możliwym ogniu, ale początkującym tego sposobu absolutnie nie polecam, bo może się to przypalić i nierównomiernie podgrzać. I teraz tak, staram się tego nie mieszać, by nie rozbić twarogowych grudek i gotuję tak długo, aż kefir osiągnie temperaturę około osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Można to oczywiście sprawdzić termometrem, ale wystarczy fakt, że jest bardzo gorący i uwaga, to ważne, nie może się zagotować. Powtarzam, nie można pozwolić mu się zagotować. To też gotuję naprawdę bardzo rozważnie i kiedy widzę, że od kefiru pomału oddziela się serwatka, wyłączam grzanie, zdejmuję garnek i zostawiam do przestygnięcia. Zawartość ma być ciepła, ale już nie gorąca. No i kiedy to już przestygło, sito lub durszlak wykładam gazą, taką zwykłą gazą opatrunkową, którą można kupić spokojnie w aptece. Przelewam zawartość garnka na gazę i odstawiam, aż ciecz odcieknie. Ja wiem, może na jakąś godzinę. No i kiedy odcieknie, zawijam twaróg szczelnie w gazę, starannie ściskam, odsączając jeszcze, odciskając jeszcze serwatkę, ten płyn z twarogu i formuję dowolny kształt. Można ułożyć na durszlaku i odcisnąć w takie jakby spłaszczone koło i tak chyba jest najłatwiej, ale można też uformować na przykład kulę, to jest unieść końce gazy, podnieść serek do góry, następnie zawinąć te rogi gazy i starannie odcisnąć z sera nadmiar wilgoci, tak by stracił większą część płynu. Rogi gazy można winąć sznurkiem lub na przykład gumką recepturką i zawiesić na kolejną godzinę. Spokojnie można też na noc nad jakimś pojemnikiem, żeby nie zakapać stołu. Ja po prostu dociskam do sita, układam na sicie i niech to sobie kapie spokojnie do jakiejś miski i rano będzie gotowy do jedzenia. Jeśli chodzi o serwatkę, z tej ilości zostaje mi trochę więcej niż litr serwatki. Jak widzicie, można ją wylać lub wykorzystać na przykład do wypieków. Ja nigdy nie wylewam, bo bardzo lubię chleb pieczony na takiej serwatce. Bułki też świetnie wychodzą, więc zazwyczaj sobie zachowuję. Przelewam do słoika, trzymam w lodówce i w ciągu kilku najbliższych dni z całą pewnością wykorzystam.
No i gotowy, tak wygląda. Teraz tylko rozwijam gazę i wyjmuję twarożek. Świetnie nadaje się do kanapek, zarówno w wersji wytrawnej, na przykład z szynką, łososiem czy pomidorem. Można potraktować go jako takie swoiste smarowidło, jak i na słodko, na przykład z miodem czy z dżemem. Można kroić w plastry lub rozsmarowywać. Twarożek jest bardzo delikatny i świetnie odnajduje się w obu wariantach. Przechowuję pod przykryciem w lodówce przez kilka dni. Aha, i do takiego twarożku można dodać oczywiście ulubione dodatki, na przykład siekany szczypior, czy zioła, pieprz, czosnek i tak dalej. I takie dodatki dodaję wtedy na etapie przelewania serwatki przez gazę, tak żeby to już odciekało z tymi dodatkami w środku. Mam nadzieję, że zarówno kefir, jak i ten prosty twarożek przypadną Wam do gustu. Raz, że oba smakują wyśmienicie, a dwa, wiecie już, że można z nich zrobić wiele smakowitych rzeczy. No i jestem ciekawa, ile z Was zacznie teraz szukać kefirowych grzybków. Zainteresowanych znajomych zapraszam do kontaktu, bo grzybki rosną jak szalone i co jakiś czas mam porcję do wydania. A innych zapewniam, że grzybki naprawdę łatwo namierzyć wśród bliższych czy dalszych znajomych, a w ostateczności po prostu kupić, na przykład w necie. Powodzenia i oczywiście smacznego!